Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie. Rozpoczynamy konferencję prasową. Witam w naszym gronie prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego, wicepremiera Janusza Piechocińskiego. Witam. Jedziemy prosto z Połańca, gdzie mieliśmy okazję um, zapoznać się z aktualnymi postępami prac przy inwestycji e, mostu, budowy mostu w Połańcu. Mieliśmy okazję też spotkać się z mieszkańcami, uczestniczyć w bardzo interesującej debacie. Kolego premierze, wykorzystajmy tę okazję do przekazania najważniejszych przesłań dla świętokrzyskiego środowiska mediów. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, można powiedzieć, gdzie my ostatnio nie byliśmy. Polskie Stronnictwo Ludowe jest wyjątkowo aktywne, ale aktywne w inny sposób niż w innych częściach sceny politycznej. Z ubolewaniem stwierdzam, że dzisiaj chyba rozpoczęła się nowa epoka prowadzenia kampanii w Polsce, powrotu do spraw z przeszłości, do zapominania o tym, kim się było i przypominania sobie, kim się jest po dwudziestu czy więcej latach. To bardzo zła tendencja, bo oczywiście możemy sprowadzić polską demokrację i politykę do tego, że będziemy wspominać, jak się ta demokracja i system partyjny tworzył. I ci, którzy ten system tworzyli, przypomną sobie, że w dziewięćdziesiątym pierwszym roku nie mieli standardowych zachowań, ale nie chcę, aby, nie chciałbym, aby to wszystko zakłóciło nasze myślenie. Od tego są odpowiednie instytucje, także państwowe. P S L jest wyjątkowo konsekwentne i twierdzimy, twierdziliśmy i twierdzić będziemy, nie pod potrzeby wyborcze, nie na ulotkach wyborczych, że system budżetowy finansowania polityki jest lepszy, jest sterylny, powinien być jeszcze bardziej niż dotąd transparentny, a naszej demokracji nie powinniśmy przekształcać z demokracji płacących na wybory, yy, dlatego że to ma być demokracja chodzących na wybory i zachęcamy do tego, żeby na nie chodzić. Z całą mocą chcę powiedzieć, że my idziemy w tej kampanii do Europy, Polskie Stronnictwo Ludowe, ludowcy, z bardzo poważną ofertą. Nie idziemy do Unii Europejskiej i Europy, w której nigdy nie wychodziliśmy, tylko byliśmy, jak pisał to bardzo mocno i dobitnie i mówił. I kazał także w tej przestrzeni poza Polską, otwierając dla Polski i Polaków wiele zamkniętych dotąd drzwi Jan Paweł drugi, że byliśmy swoją tradycją, swoimi wartościami, swoją kulturą, swoją swoistą osobliwością, że tworzyliśmy ten określony koloryt. Ba, było tak, że Polska złota, złotego okresu Jagiellonów była jedną z szczególnych obszarów integracji europejskiej.
Między innymi słynąca z tolerancji na styku kultur, religii i społeczeństw. Idziemy do Europy po to, żeby ją zmieniać na lepsze, nie ośmieszać, nie burzyć. Traktujemy te wybory jako swoiste dopełnienie naszej europejskości. Stąd idziemy z tym, co mamy w polskiej polityce najlepsze. Dlatego też mamy na naszych listach czwórkę świetnych dotychczasowych europarlamentarzystów, z Czesławem Siekierskim na czele, ale dołączyliśmy do tej listy wśród kandydatów bardzo poważne postacie, nieprzypadkowe. Startujemy tam, gdzie mieszkamy, jako generalna P S L owska zasada. Startujemy z tym mandatem, który mieliśmy dotąd. Nie tylko mówimy o lepszej Europie i lepszej Polsce w Europie i Europie lepszej także dla Polaków i Polski, ale mówimy także o tym, co dotąd zrobiliśmy. Rozliczamy się w tym uczciwym rachunku sumienia politycznego i personalnego z dotychczasowymi wyborcami, ze swoich postaw, ze swoich służebności, ze swoich działań. I to jest bardzo ważne. Uwaga, niestety w polskiej polityce to nie jest powszechne. Ale jednocześnie z całą mocą chcę podziękować szczególnej dla mnie postaci, nie tylko która jest dzisiaj szefem sztabu i wiceprezesem Naczelnego Komitetu Wykonawczego Polskiego Stronnictwa Ludowego i najlepszym marszałkiem, Adamowi Jarowisowi, za to, że wnosi do tej kampanii swoimi działaniami i do wewnątrz P S L u, ale i na zewnątrz P S L u coś, co jest szczególnie osobliwe i szczególne w polskiej polityce. Smak, kulturę wzajemnego przeżywania, nie agresję, nie konfliktowość, nie arogancję, żeby nie nazwać tego dosadniej. Przede wszystkim mówmy dobrze o Polsce i Polakach. Przede wszystkim pokazujmy to, co chcemy zmienić w Europie sobie samych, na lepsze. Pokazujmy, że szukamy wszędzie, gdzie można tylko partnerstwa, że nie pchamy ludzi na kolejne fronty walki przeciwko sobie, że dzielimy się wielkim dorobkiem historycznego ruchu ludowego, ale także wielkim dorobkiem tych trzech rocznic, które są za nami i które powinny tworzyć pewną spoistość, a także wyznaczać na nowo cele generalne, nie tylko dla polityki, dla obywateli. Koniec zeszłego tygodnia to był wielki rajd po Polsce Wschodniej, po Łosicach, po tych regionach, które po Niemczech na drugim miejscu ich eksportu, ich przedsiębiorczości jest co? Ukraina, a trzecim miejscem jest co? Jest Rosja. O tym załamaniu, o tej niepewności, o konsekwencjach sześćdziesięcioprocentowej dewaluacji hrywny, dwudziestoprocentowej dewaluacji dolara, o załamaniu gospodarek Wspólnoty Niepodległych Państw i Unii Celnej. O tym, że świat dzisiaj dyplomacji, polityki nie nadąża, bo na razie realizuje scenariusz konfrontacji, nie osiągając tych celów, z którymi w tym scenariuszu I rozpoczęło się od agresji rosyjskiej, od zajmowania Krymu. W związku z tym pokazuje bardzo wyraźnie, że jak nigdy dotąd polityka musi być sprawcza, racjonalna i mądra. Żeby to nie był wybór taki, czy godzimy się my Polacy, my Europejczycy na to, że nie będziemy się upinać o przestrzeganie standardów prawa międzynarodowego tylko dlatego, że jabłko sandomierskie się nie sprzedało. Ale żebyśmy w tym standardach, ich przestrzeganiu, sile głosu Polski, sile głosu Europy zjednoczonej w tej sprawie, sprzedawali te jabłka. Tworzyli miejsca pracy. Chronili się przed tym, żeby to ożywienie, które jest nieuchronne dzisiaj w polskiej gospodarce, do końca tego roku nie załamało się w przyszłym roku, żeby Europa, która wreszcie weszła w fazę wzrostu, w wyniku tego, że nastąpi totalna konfrontacja, choćby tylko handlowa, na wschód od Europy, z którymi mamy dziesięć procent, nie poniosła olbrzymich konsekwencji w każdym wymiarze, bo raz tylko i z łatwością traci się rynki. Dlatego też tak ważne jest, żeby dzisiaj pobudzać także ludzi na poziomie przedsiębiorczości, na poziomie obywatelskim, na poziomie, na poziomie samorządu, żeby to nie było tak, że to, co zaczyna już być negatywnymi efektami kampanii europejskiej, przeniosło się na walkę samorządową. Bo na razie walczą mandaty tysiąc parę osób, a radykalizm jest taki, jakby dla kilkudziesięciu tysięcy przestrzeni nie było po dwudziestym piątym. A w wyborach samorządowych, jak Polska Długa i Samorządowa, będzie startowało kilkadziesiąt tysięcy ludzi. I też wydadzą sobie ten rodzaj kampanii destrukcyjny, też z taką łatwością powiedzą, że będą wyrzynać watachy. Otóż jeszcze raz z całą mocą chcę powiedzieć, dzień po kanonizacji Karola Wojtyły. W siedemdziesiątym ósmym roku, pamiętacie, czy wzywał nas do walki przeciwko tamtemu systemowi, czy wzywał nas do współpracy, solidarności, modlitwy, miłości, życzliwości, nadziei? Nie wzywał nas do walki. Ani w układzie międzynarodowym kazał zło dobrem zwyciężać. Nie dali się wciągnąć w taką narrację kampanii niszczycielskiej. Bo może się okazać, że ogłoszą wyniki dwudziestego piątego. Ktoś wygra i ktoś przegra. Wszyscy przegramy. Bo skala podziałów między nami będzie jak nigdy dotąd rekordowa. Trzeba to wszystko dzisiaj budować te mosty, tak jak w Połańcu. Nie tylko które łączą komunikacyjnie, ale łączą ludzi o podobnych celach, o podobnych intencjach, o podobnych wartościach. Cieszę się, że dzisiaj na stole leży PROW. Tak? To jest to narzędzie, którym mamy dotrzeć do określonego środowiska. Ale chcę przypomnieć także polskiej wsi, że w tej perspektywie unijnej nie tylko będziecie mieli środki na modernizację wsi w postaci PROW-u, czy środków, które są w dyspozycji ministra rolnictwa, ale równie wielkie środki dla przedsiębiorczości są w Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości i w środkach, którymi dysponuje minister gospodarki.
Otóż my dzisiaj nie tylko mamy dobrze wydać te pieniądze, te unijne i te krajowe, ale mamy także zbudować aktywną przestrzeń, w której ludzie wykorzystują ten impuls pieniądza unijnego do tego, żeby podnieść konkurencyjność polskiej wsi, polskiego rolnictwa, polskiej przedsiębiorczości. Mamy iść w pierwszym szeregu solidarności, przedsiębiorczości, postępu, cywilizacji, nowoczesności. Mamy przyciągać obcy, dobry kapitał przemysłowy, inwestycyjny. Mamy tworzyć dobrą przestrzeń w otoczeniu polskiej przedsiębiorczości. Mamy kreować warunki, w której polski kapitał nie boi się inwestować. Wykorzystuje te środki krajowe i unijne do tego, żeśmy mieli ten efekt. I tylko wtedy będziemy silniejsi niż dotąd. Obiecałem, że przedłożę w imieniu przedsiębiorczości i gospodarki nowy kształt ordynacji podatkowej. Informuję, że rozesłałem do osiemset pięćdziesięciu tysięcy polskich przedsiębiorców dwudziestokilkudziesięciostronicowy dokument. Uwaga, napłynęło już dziesięć tysięcy uwag i opinii. Uwaga, z tym dorobkiem mam to uzgodnione. Pójdę wczesną jesienią do pana prezydenta. Wewnątrz rządu w porozumieniu z panem prezydentem stworzymy swoisty komitet, który przygotuje nowy kształt ordynacji podatkowej, w której będzie miejsce na dobre racje dla dobrego podatnika i dobrego przedsiębiorcy. I to jest nasza, nasze szczególne zadanie w obszarze kreowania nowych zdolności konkurencyjnych polskiej, polskiej gospodarki. Najdalej dziesiątego maja przyjdzie bardzo dobra wiadomość od światowego dzisiaj już koncernu Fiat o tym, że nowy model samochodów już wkrótce pojawi się w Tychach. Chciałbym, żeby nowy model rozwiązania technicznego pojawił się także w przemyśle czy przedsiębiorczości województwa świętokrzyskiego. Jest tu kilka zakładów. No i zwracam też uwagę na jedno. Gigant światowy w produkcji mebli IKEA, który ma na dziś czterdzieści procent mebli produkowanych w Polsce, chce zainwestować w ciągu najbliższych pięciu lat minimum jeden miliard euro w produkcję mebli w Polsce. A co ważne, firma pociągnie także polski design i polskie świetne szkło, także świętokrzyskie, na światowe salony i uzupełni swoją ofertę meblarską o te wszystkie delikatesy, którymi wyposażone są mieszkania na całym świecie. I to też jest kapitalna okazja. Wiecie Państwo, jaki jest wielki potencjał na przykład hutnictwa szkła ręcznie wytwarzanego w ziemi świętokrzyskiej. Także liczę, że będę miał w najbliższych tygodniach bardzo dużo, bardzo dobrych wiadomości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.